Dzisiaj pas taktyczny i to, co na takim pasie się znajduje. Dobra, więc mamy nasz pas, który składa się z dwóch elementów, pasa wewnętrznego i zewnętrznego, które połączone są rzepem i stabilizują nam całość zestawu wokół naszego pasa. Dalej po prawo znajduje się staza taktyczna, pozwalająca radzić sobie nam z masywnymi krwotokami. Następnie znajduje się kabura pistoletowa, udowa, która pozwala nam na przenoszenie pistoletu, jednego magazynka. W moim przypadku tu znajduje się multitool. Magazynek trzymam w innym miejscu. Tutaj widzimy nóż. Nóż nie jest elementem zestawu pasa. On jest przy pierwszej linii, przy spodniach, więc idziemy dalej. Następnie znajduje się cargo zrywane, zabezpieczane też klamrą, żeby nie zgubić tego sprzętu. Wewnątrz znajduje się sprzęt niezbędny do prowadzenia obserwacji oraz nawigacji na mapie, do pracy na mapie, a główna kieszeń przeznaczona jest na wyposażenie medyczne. Całość jest montowana na panelu z rzepem. Obie strony mają rzep, wystarczy przyłożyć rzep do drugiego rzepa. Jak każdy wie, to się połączy. Tak? Dodatkowo jest to zabezpieczane klamrą, żeby przypadkowo gdzieś tam nie zgubić całości. Tak wygląda montaż. Jest to naprawdę niewymagające. Jest to fajna rzecz, bo nie trzeba się wyginać, gimnastykować, aby dostać się do naszego wyposażenia. Następną rzeczą jest worek zrzutowy. Worek zrzutowy, bardzo prosta rzecz, która pozwala nam na odzyskiwanie naszych magazynków zużytych. Po zmianie magazynka tam wędruje właśnie magazynek. Worek jest też składany do transportu, można go sobie skompresować. Wtedy wystarczy pociąć za tasiemkę, on się rozwinie, ma wbudowany pierścień, dzięki któremu utrzymuje on swój kształt i można łatwiej tam ten magazynek włożyć. Następnie widzimy trzy ładownice. To są szybkie ładownice w standardzie AK, które, jak sama nazwa mówi, pozwalają nam na szybkie dobycie magazynka. Zabezpieczone są ściągaczem gumowym. Taki ściągacz regulujemy sobie, z jaką siłą ten magazynek chcemy, żeby tutaj się trzymał. Trzy ładownice. Następnie ładownica na magazynek do pistoletu. Jest zabezpieczona klamrą, żeby nam taki magazynek nie uciekł. Mamy tylko jeden tutaj na pasie.
Tutaj widzimy lonżę ewakuacyjną, jak sama nazwa mówi, służy nam do ewakuacji, ale nie tylko, też do asekuracji, do taskania sprzętu, czy w warunkach ekstremalnych naszego kolegi, tak? Zakończona jest na dwóch końcach karabinkiem typu Goliat z automatycznym systemem blokowania się przed samoczynnym otwarciem. Nic prostszego, fajna rzecz. Następnie na pasie znajduje się uszko typu D, do którego właśnie możemy podczepić sobie karabinczyk i utworzyć taki zestaw do asekuracji czy do transportowania czegoś za pomocą właśnie takiego karabinka. Sama klamra jest to popularna w tych pasach klamra typu Cobra ze swoimi właściwościami. Jest to dobra klamra, która nie powinna nas zawieść przy nawet ekstremalnych warunkach, przy zimie czy przy cieple. Jest dobrze zabezpieczona przed otwarciem samoczynnym. Jest zabezpieczona. Trzeba ją delikatnie ścisnąć, wcisnąć tutaj dwa takie zwalniacze i dopiero ona nam się uwolni. A jednocześnie nie jest to na tyle skomplikowane, żeby nie można było zrobić tego jedną ręką w sytuacjach awaryjnych, gdzie chcemy tego pasa się pozbyć, czy jakbyśmy wpadli do wody, czy w innej sytuacji, gdzie druga ręka byłaby wyłączona. Cały pas jest oczywiście zabudowany w systemie MOLLE, więc każda z tych rzeczy jest zamontowana w systemie MOLLE, który pozwala nam sobie dowolnie konfigurować te wyposażenie. Tak to się prezentuje. Należy też podkreślić, że przy konfiguracji takiego pasa należy na nim zamieścić tylko niezbędne wyposażenie, nie ładować tego szpeju więcej niż jest potrzebne, ponieważ to wszystko trzeba nosić. A druga sprawa, że może to krępować nasze ruchy, a przy pasie bardzo ważne jest to, żeby on zapewniał nam swobodę ruchu i nie krępował naszej mobilności. Warto jest po skonfigurowaniu takiego pasa zrobić kilka przysiadów, kucnąć, podskoczyć i zobaczyć, czy ten sprzęt gdzieś tam nam się nie gubi, czy nas nie krępuje i czy całość się sprawdza, ponieważ niejednokrotnie wygląda tak, że ktoś na strzelnicy sobie ładny pas dobierze, a później się okazuje, że po 100 metrach biegu połowę sprzętu gubi, albo krępuje mu taki pas ruchy przy niektórych zadaniach przy strzelaniu. Jeżeli chodzi o temat pasa taktycznego, to byłoby na tyle. Zapraszam do komentowania, do dzielenia się swoim doświadczeniem i do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Na dzisiaj to byłoby tyle. Dzięki, na razie, cześć.